Dobry wieczór, witam wszystkich na konferencji prasowej po meczu pucharowym Arki z Górnikiem Zabrze. Wygrana gości dwa do jednego. Jest z nami trener gości Michał Gasparik. Witam, trenerze.
Dziękuję, dobry wieczór.
Gratulacje wygranej i bardzo proszę na początku o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Dziękuję. No przespaliśmy pierwszą minutę i od razu bramka. Potem jeszcze kontuzja Rafu Janickiego, ten początek nie był dobry, ale, ale potem już, już zagraliśmy na lepszym poziomie. Wiemy, jak trudne mecze są tutaj, że Arka w domu jeszcze nie przegrała i bardzo mocna jest tutaj, ale, ale chłopacy pokazali jakość i walczyli do końca. Stwarzaliśmy sobie sytuacje, tylko nie wykorzystaliśmy jakieś tam jeszcze duże okazje, ale potem w końcówce meczu to ponownie ten zespół pokazał charakter, że walczy do końca i że chce awansować do następnej rundy i to nas cieszy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Bardzo proszę, pan Andrzej.
Andrzej Dziecielski, Telewizja Polska w Gdańsku. Panie trenerze, przed wami drugi mecz w niedzielę. No i z tym meczem wiąże się pewna historia pewnego tweeta, który został umieszczony na stronie Arki i tego, że później, no czy komuś się podoba ten tweet, czy nie, to już jest inna sprawa i czy ma poczucie humoru, czy nie. Natomiast konsekwencją tego jest to, że jeden z zarządzających Górnika Zabrze ukarał za to piłkarzy Arki, nie pozwalając im trenować w sobotę na obiektach Górnika. Jak pan skomentowałby tego typu postępowanie nie jako trener Górnika, ale jako trener w takiej, no powiedziałbym, walce fair play i tego, czy chciałby, żeby pana zespół też był tak potraktowany, jak został potraktowany zespół Arki?
Ale ja myślę, że to nie, nie będzie problem, bo boisko znajdziesz od razu kilka, kilka kilometrów obok tego, ale ja myślę, że myśmy się chcieli zachować fair play, ale mi się też wydaje, że na tym Twitterze to nie było ok, a dlatego się nasz klub zdecydował, ale ja się zgadzam na to i powiem tak, to co na początku powiedziałem, co to jest problem znaleźć inne boisko. Hej, nie robmy z tego, ja nie wiem co tutaj, no tak znajdą inne boisko.
Czy są jeszcze pytania? Pan Jacek.
Jacek Główczyński, Trójmiasto kropka P L. Panie trenerze, jak pan rozgrywał ten dwumecz? Bo tak popatrzyliśmy na skład, to on był prawie identyczny jak w meczu z Jagiellonią, tam bodajże dwie zmiany, bramkarz i Olkowski. Czy nie zabraknie wam sił?
Nie wiem, ale my na razie nie rozgrywaliśmy dwójmecz, ale tylko jeden mecz, koncentrowaliśmy się tylko, tylko na dzisiejszy mecz i jeszcze mamy dużo czasu do niedzieli przemyśleć wszystko, jak taktycznie będzie, jaka wejściowa jedenastka będzie i jak zagramy w domu.
I pytanie tutaj o Janickim już trener wspomniał, ale też drugi stoper chyba też szedł z kontuzją. Jakie są rokowania i w jednym, i w drugim przypadku? Dziękuję bardzo.
A w tym drugim przypadku myślę, że to będzie ok. On mal trochę tam skurcze jeszcze, ale to, to nie jest problem, ale zobaczymy, co będzie z Rafą Janickim, bo on jest naszym liderem w defensywie, a mam nadzieję, że to nie będzie jakaś długa kontuzja.
Marek Ziemian, Żółto-Niebieski Pokój. Panie trenerze, po pierwsze gratulacje wygranej.
Dziękujemy.
Po drugie chciałem zapytać, na ile pana jako trenera denerwuje to, że pana piłkarze rozmawiają z sędzią i dyskutują z nim? Dzisiaj zakończyło się to jedną żółtą kartką i prócz tego no jeszcze była sytuacja z pyskówką akurat chyba Helebranda z Rusynem, zdaje się, i tam też sędzia musiał rozdzielać zawodników, więc...
<laughs> Nie, mi się nie wydaje, że mamy dużo żółtych karet. Nie mamy żadną czerwoną kartkę na razie, to jest w porządku, a że ktoś ma emocje na boisku, a coś powie sędziowi. To jest piłka nożna, to jest normalne.
A czy pan trener widział już powtórkę może tego zajścia z Olkowiczem i Tornike, i Olkowskim, przepraszam.
Nie widziałem nic jeszcze.
Okej, dziękuję bardzo. I jeszcze pytanie o Josemę. Dopiero co była sytuacja szeroko komentowana z jego ciągnięciem za koszulkę, bądź też jego faulem na nim. W dzisiejszym spotkaniu szczególnie się mu przyglądałem i ponownie jak przegrywał pojedynki, to łapał rywali za koszulkę, co prawda sędzia tego nie widział, ale czy pan jako trener nie boi się, że to kiedyś zostanie ukarane? Dziękuję bardzo.
No, musimy to zlepszyć, a musí to trénować.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie ma, dziękuję trenerowi i gratulacje.
Dziękuję.
W drugiej części konferencji jest z nami trener Arki Gdynia, Dawid Szwarga. Witam, trenerze. Proszę o kilka słów podsumowania tego pierwszego spotkania z Górnikiem Pucharowego, które dzisiaj rozgrywaliśmy tutaj na naszym stadionie.
Dobry wieczór. Gratulacje dla Górnika Zabrze za, za awans, bo to jest najważniejsze w Pucharze Polski. Kończymy naszą serię meczów u siebie, natomiast wierzę w to głęboko, że ta seria meczów u siebie w lidze zostanie podtrzymana i ona będzie nadal, nadal trwać. Na pewno uważam, że dobrze weszliśmy w ten mecz, dobre rozpoczęcie, dobre momenty w pierwszej połowie, a w drugiej trochę zabrakło nam konsekwencji w działaniach bez piłki, mam tam na myśli pressing, pójście wysoko, pójście na połowę rywala i, i, i szukanie odbiorów na połowie przeciwnika. To była taka rzecz, którą uważam możemy rozwiązać, możemy rozwiązać lepiej i wykonywać, i wykonywać lepiej. Oczywiście nie będę mówił o, o takich stratach prostych, technicznych, bo to każdy kibic i każda osoba będąca na trybunach na pewno widziała, że po prostu mogliśmy, mogliśmy z piłką w prostych sytuacjach celnie podawać i dzięki temu narażać się na mniej, na mniej kontr rywala. Cieszę się, że w, że w tym meczu wystąpili, wystąpili też zawodnicy, którzy w ostatnim czasie długo nie grali. Mam na myśli Dawida Gojnego, to jego pierwszy mecz od czterech miesięcy.
I, i Tornike Gaprindaszwiliego, który, który również nie dostawał ode mnie zbyt dużo, zbyt dużo szans, a, a dzisiaj wszedł na, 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 na nową dla siebie pozycję, czyli na pozycję wahadłowego i, i na pewno oddał serce na boisku i robił wszystko, żeby, żeby pomóc nam to osiągnąć dobry, dobry rezultat. Najważniejsze dla nas teraz, żeby wyciągnąć, wyciągnąć takie wnioski, które będziemy mogli wdrożyć w Zabrzu i, i podejść z odwagą do meczu, do meczu w Zabrzu, bo, bo oprócz tego, że Górnik oczywiście miał dzisiaj całkiem niezłe posiadanie piłki, częściej przebywał na naszej połowie, to też strzelił dość proste dwie bramki ze stałych fragmentów gry i, i przy odrobinie lepszej organizacji, konsekwencji, takiej determinacji w pojedynkach, w obu tych dwóch sytuacjach moglibyśmy się wybronić. Dziękuję. Wszystko.
Dziękuję. Czy są pytania? Pan Marek.
Marek Ziemian, Żółto-Niebieski Pokój. Panie trenerze, pytanie o tą sytuację, w której ucierpiał Tornike. Był pan dość blisko, czy mógłby pan skomentować jakoś?
Widziałem na wideo tylko, że to jest taki stempel, no, czy to jest żółta, czy czerwona kartka. Widziałem za takie zagrania też czerwone kartki, wiem, że to było przypadkowe zagranie, bo Olkowski źle przyjmuje piłkę, Torni mu tą piłkę odbiera, on nie ma intencji sfaulowania go, no ale jest spóźniony i, i idzie takim mocnym stemplem powyżej kostki. Myślę, że gdyby było to ten stempel jeszcze wyżej, to, to kartka byłaby, byłaby na pewno czerwona, ale myślę, że też, że taka sytuacja w drugiej połowie, gdzie Navarro wychodzi, podanie w przestrzeń jest i wychodzi w dobrą sytuację, nie ma tam spalonego. Inna kontrowersja w moim odczuciu to podanie w pierwszej połowie na Navarro, gdzie Josema, gdzie Josema, o ile dobrze pamiętam, wykonuje wyblok albo, albo faul po prostu. Więc na pewno takie sytuacje kontrowersyjne pewnie były dzisiaj bardziej sprzyjające dla Górnika.
Wspomniał też pan trener o rotacjach w drużynie i chciałem zapytać, jak pan trener podchodzi do niedzielnego spotkania w związku z tym, czy te rotacje nastąpią znowu w całej drużynie, czy po prostu ci zawodnicy, którzy dzisiaj byli bardziej eksploatowani, zostaną, dostaną troszeczkę wolnego. I przy okazji, czy pan trener uważa, że w związku z tymi zmianami, że pan trener ich dokonał, a trener Górnika niekoniecznie, to czy piłkarze Arki mogą być świeżsi na boisku w Zabrzu?
Przekonamy się w niedzielę. Myślę, że profesjonalny piłkarz jest gotowy na to, żeby grać co trzy cztery dni i te zmiany, rotacje, które dzisiaj wykonywałem, wykonałem, nie, nie, nie były podyktowane tym, żeby oszczędzić kogoś na niedzielny mecz, żeby fizycznie zawodnicy byli gotowi. Są profesjonal, profesjonalni sportowcy, oni w takim krótkim odstępie czasu tygodniowym muszą być gotowi na to, żeby grać co, co trzy dni. Jeżeli ktoś gra przez pół roku co trzy dni, to takie rotacje ze względu na, na aspekty motoryczne są bardziej uzasadnione. Ja dzisiaj bardziej chciałem po prostu docenić tych zawodników, którzy mniej ostatnio grali albo mieli kontuzję, jak Patryk Szysz czy Dawid Gojny.
Bądź mniej grali jak Tornike czy, czy Hida, po prostu na to zasługiwali i uznałem, że, że w związku z tym, jak pracują, jak, trenu, jak wyglądają na treningach, to zasługują na to, aby, aby szansę ode mnie otrzymać.
Dobry wieczór, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, wspomniał pan, że w drugiej połowie ten mecz wyglądał w waszym, w waszym wykonaniu inaczej i że te bramki były do uniknięcia, no ale też z drugiej strony w końcówce pierwszej, w ostatnich pięciu minutach to no tak ze trzy mogliście dostać, bo były takie naprawdę czyste sytuacje Górnika.
Myślę, że nie. Myślę, że myślę, że troszkę, mm, że aż, aż za dużo. Nie, nie jestem w stanie teraz powiedzieć. Wydaje mi się, wydaje mi się, że dwie, no bo też musiałbym ocenić, czy to były sytuacje, czy strzały, czy, czy faktycznie sytuacje dla, dla, dla rywala. Na pewno Górnik miał dzisiaj więcej z gry i więcej kreował, tak? Graliśmy z liderem, graliśmy z zespołem, który, który w tej ekstraklasie naprawdę dominuje przeciwników. Nie mówię tylko tutaj o, o nas, ale, ale ostatni mecz z Jagą, czy wcześniej z Legią, to były też takie mecze, gdzie, gdzie rywal był w stanie ich zdominować i, i, i tym bardziej szkoda mi tych bramek straconych, bo, bo to były dwie bramki po stałym fragmencie gry i w obu tych sytuacjach mogliśmy się po prostu zachować lepiej.
Andrzej Dziedziewski, Telewizja Polska. Panie trenerze, przed wami w niedzielę kolejny mecz z Górnikiem. Tak jak pan powiedział, wnioski trzeba wyciągnąć szybko i wdrożyć, ale jak pan się odniesie do takich dwóch elementów, które przynajmniej dla mnie były widoczne, czyli takie dość y, mozolne wyprowadzenie piłki, które kończyły się najczęściej stratami. Można by powiedzieć, że Górnik miał najlepsze sytuacje po stratach właśnie przy wyprowadzaniu Arki, no pomijając oczywiście te dwie sytuacje ze stałego fragmentu. I drugi element, czyli siedemnaście strzałów y, Górnika, które no, były raczej takie troszeczkę no, bez naszej, bez naszej asysty, czy przynajmniej próbie. Czy to są takie elementy, które sądzi pan, że gdyby się udało wyeliminować, to będzie to wtedy lepiej wyglądało w tym meczu drugim?
Wyprowadzenie piłki na pewno. Są tam takie niuanse, które, które mogliśmy lepiej wykorzystywać. Po prostu lepiej znajdować przestrzeń i, i zagrywać w te miejsca, gdzie, gdzie ta przestrzeń była, była większa. Oczywiście nie będę zdradzał szczegółów, no bo za dwa dni gramy z tym rywalem i, i ciężko tutaj być takim bardzo merytorycznym w związku z tym. A jeżeli chodzi o te strzały, to, to nie akurat. Wydaje mi się, że to nasza silna strona, że jesteśmy zespołem, który na tle ekstraklasy blokuje dużo strzałów, jest blisko rywala w tej obronie niskiej. Strzały niektóre z dystansu, no to też pytanie, czy iść do zamknięcia piłki, czy jednak ważniejsze, żeby zamknąć strefę, bo jak wyjdzie do zamknięcia piłki, to może tam zagrać piłkę prostopadłą. No trzeba tę każdą tę sytuację ocenić, ocenić indywidualnie. Natomiast uważam, że tutaj to, to nie było problemem, ale te, te, ten pierwszy element, czyli to, jak wyprowadzaliśmy piłkę, to tutaj na pewno, jeżeli chcemy wywieźć punkty z Zabrza, to w tym elemencie musimy być lepsi.
I jakby odniesienie się do tej pierwszej bramki, powiedział pan, po takich dość prostych sytuacji, ale Dosłownie pięć siedem minut później jest dokładnie taki sam rzut rożny i nie pamiętam, który z zawodników Górnika strzela minimalnie obok bramki i jest dokładnie jakby powtórzenie sytuacji. Czy to, że pana zespół nie zareagował w odpowiedni sposób na tego typu rozegranie rzutu rożnego, to jest jakiś taki element, nie wiem, przypadkowy, czy raczej troszeczkę nonszalancji?
Nie, nieprzypadkowy. Ten Rafał Figiel, który odpowiada za stałe fragmenty gry, dość mocno edukował zawodników na temat tego, co się będzie dziać i akurat tutaj jest przypisana bardzo jasna odpowiedzialność, kto ma, kto ma wyskoczyć i byliśmy spóźnieni po prostu dwukrotnie, reagowaliśmy za późno i w tym momencie musimy być lepsi. To jest piłka statyczna, piłka martwa, stały fragment gry, można się ustawić, można przewidzieć, można, e, można być w meczu i zareagować po prostu i, i w tym elemencie na pewno, na pewno mam pretensje do, do poszczególnych zawodników, żeby po prostu mogli się zachować lepiej.
Jacek Łuczyński, Trójmiasto, już bezpośrednio po losowaniu i teraz przed tym ostatnim meczem, czy po ostatnim meczu trener powtarzał, że analitycy się najbardziej cieszą, że gracie dwumecz z Górnikiem. Czy rzeczywiście będzie można wyjąć te same fiszki, brzydko mówiąc, które używaliście przed tym meczem, przed niedzielą, czy jednak troszkę będziecie musieli dokonać zmian w tych swoich analizach?
Mówię to pół żartem, pół serio też oczywiście, e, natomiast e, myślę, że w ataku Górnik jest takim zespołem, który, który jest powtarzalny, tak jak ktoś z Państwa powiedział, no to jest zespół, który bazuje na sytuacjach w fazach przejściowych, są mega groźni, jak odbierzesz, odbiorą piłkę koło twojej bramki albo na twojej połowie, to jedno, dwa podania i, i są blisko twojego pola karnego. Mm, więc, więc to się raczej nie zmieni, w tym, w tym elemencie dalej będą groźni. Natomiast widziałem dzisiaj z boiska i, i pracowaliśmy nad tym, ale, ale nie wdrożyliśmy tego na tyle, ile powinniśmy, żeby, żeby częściej spod tego pressingu Górnika wychodzić, żeby częściej na tą połowę Górnika Zabrze wchodzić, bo, bo, bo wierzę, że jesteśmy na tyle dobrzy piłkarsko, że jesteśmy w stanie to robić i jeżeli zagramy na poziomie pełnego swojego potencjału, z, z wystarczającą odwagą, z takim dobrym timingiem, kiedy wykonać dane działanie, to jestem pewien, że będziemy, będziemy w Zabrzu w stanie wyglądać, wyglądać jeszcze lepiej niż, będziemy po prostu wyglądać lepiej z piłką niż dzisiaj.
I jeszcze chciałem nawiązać to, co już trener też wspomniał, że Tornike na nowej pozycji, Dawid Gojny też na nowej pozycji, bo pół lewego, prawda? Czy to są te pozycje, gdzie docelowo ci zawodnicy teraz mają walczyć o miejsce w składzie, czy akurat taka potrzeba na ten mecz? Dziękuję.
Tak, Dawid Gojny, myślę, że taki półlewy stoper to jest jego nominalna pozycja, ale też Na pewno jest to zawodnik, który na, na wahadle jest w stanie zagrać i, i w konkretnych scenariuszach meczu na, tym, na tej pozycji wahadłowego dać nam jakość. Jeżeli chodzi o Torniego, to tak, no to, to jest na pewno zawodnik, który, który na tym lewym skrzydle bądź prawym, w zależności od meczu, jest w stanie funkcjonować w ustawieniu trzy cztery trzy i, i uważam, że w pierwszej połowie to wyglądało naprawdę solidnie w jego wykonaniu i, i, i w obronie, i w ataku. Natomiast no, są jeszcze elementy do poprawy, ale musi zagrać ten mecz, żeby te elementy do poprawy były widoczne i żeby te elementy popra- do poprawy mu wskazać, bo inaczej jeżeli nie będzie grał, to, to nigdy tego kroku do przodu nie zrobi.
Panie trenerze, w kontekście tego drugiego meczu ważne są jakby siły, które drużyna ma i chciałem się zapytać o czterech zawodników, których dzisiaj zabrakło na boisku. Mówię tutaj o francuskim obrońcy, mówię o Perea, Perkanie i Oliveirze, że to są zawodnicy, którzy nie weszli, bo są, że tak powiem, jeszcze za słabi, czy, czy, czy coś innego, no bo każdy z tych czterech mógłby jednak w, nawet w pierwszym składzie pewnie zagrać.
Tak, wtedy bym zrobił jedenaście zmian w składzie i to by było szaleństwo. Uważam, że cztery pięć zmian w składzie to jest absolutny maks. Jeżeli robisz więcej, to zaburzasz no, funkcjonowanie drużyny. To, to jest żywy organizm, to, to nie da się tak się wymieniać zawodników, oni wchodzą, grają i to funkcjonuje. Relacje między zawodnikami, takie czucie siebie, e, współpraca między nimi, to jest najważniejsze i jeżeli robisz za dużo zmian, to to, to po prostu tracisz. Ponadto no, to jest jakaś hierarchia w zespole, tak? Jeżeli wchodzi Gojny, no to wchodzi na pozycję Juliena, więc nie da się zrobić trzech zmian na pozycji półlewego, półlewego stopera i uznałem, że po prostu Dawid tą rywalizację na tej pozycji wygrał. Podobnie jeżeli chodzi o Szymona Sobczaka i, i jego wejście na dziewiątkę, a nie, a nie Diego Perkana i tak bym mógł powiedzieć o każdym z zawodników, których, których pan wymienił. João Oliveira ma kontuzję, to już, to już trwa jakiś okres i, i myślę, że jeszcze do... można się spodziewać jego powrotu po przerwie na kadrę.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, dziękuję trenerowi, dziękuję Państwu.
Dziękuję, dobranoc.